Siemka, z tej strony Goldsword i dzisiaj będziemy sobie grać. No na pewno będziemy sobie grać. <laughs> I dzisiaj sobie tak nietypowo gramy. Na serwerze IP serwera jest w opisie, ale podam wam. To jest najlepszy.ench.pl. Nie ma dropu. Czysty hardcore. No. A i jutro live o 19. Robię z jakiś tutaj z najlepszego serwera. Wbijcie, będziecie na odcinku, znaczy jakim odcinku, tylko live'ie. Boże, jaki chłopak. Oprowadzę wtedy was po domku. I nie zadzierajcie ze mną, bo mam... Patrzcie, widzicie? Widzicie? Nie zadzierajcie ze mną. A patrzcie, jaki mam set. Bo ja mam VIPa. Mi się podobają. I czekaj. Napiszę sobie elo. Czekajcie, bo ja muszę włączyć. No i mam napisane elo. Ja jestem VIP-em, proszę nie zadzierać ze mną. Chcecie kupić VIP-a? Napiszcie ukośnik VIP 10. Czekaj. Ukośnik VIP. Ukośnik VIP. I wszystko tu tam piszę. My sobie tak zrobimy. Patrzcie. Robimy tak, tak, tak. I czekaj. Tu czekajcie. Tak łuki ma, takie coś tutaj. Aby skupić się. Trzeba gdzieś tu kliknąć. O, właśnie, patrzcie. Tu trzeba kliknąć. I kliknąć tak. My się teraz zabierzemy do stronki. Wam pokażę. Promocja 50%. Boutique oraz tak limit. Patrzcie, tutaj jest takie coś. Premium, non-premium, sklep. No i tak można tu kupić, kupywać sobie. I tu macie jakieś fajne serwery. Nie wiem, może wam się spodobą.
To jest top 5, a no. A to jest z modami. Także was zapraszam. I na razie, i na razie, i.